The problem with vegans is the problem with people. It's not veganism, it's people.
Yeah.
If you get a room that has 100 people in it, the odds of one of those people being a fucking idiot is 100%. It's almost 100% that one of them is a fucking idiot.
Yeah.
So if you get 300 million people, you have 3 million fucking idiots.
Mm-hmm.
And some of those folks are vegans.
Być może część z Was pamięta nagranie, w którym komentowałem film z kanału BaldTV na temat globalnego ocieplenia, a wszystkim osobom, które nie znają tego filmu i nie znają całego kanału, to myślę, że absolutnie bez intencji obrażania kogokolwiek można stwierdzić, że znajdują się tam treści z zakresu teorii spiskowych. Znaleźć tam można filmy o UFO, polach morficznych, różnych anomaliach atmosferycznych. Dostało się też standardowo gender i lewakom, ale aktualnym tematem jest coś, o czym wcześniej nie słyszałem, czyli Wielki Reset. W skrócie jest to teoria, według której elity i bankierzy spiskują i za pomocą m.in. pandemii chcą wprowadzić nowy światowy porządek, który zmieni niemal każdy aspekt naszego życia. Ale dzisiejsze nagranie nie będzie o tym. BaldTV w kontekście Wielkiego Resetu mówi także o pozyskiwaniu pożywienia i diecie roślinnej. A że popełnia tam kilka błędów i że jest to temat mi bardzo bliski, to czuję się zobowiązany nagrać sprostowanie. Zwłaszcza, że po pierwsze BaldTV ma dosyć duże zasięgi, więc wiele osób usłyszy nieprawdziwe informacje, a po drugie wydaje mi się, że znaczna część jego odbiorców bezkrytycznie przyjmuje nagrane przez niego materiały i traktuje je jako efekt rzetelnych poszukiwań. Dodatkowo dzisiaj chciałbym zwrócić szczególną uwagę na to, w jaki sposób szukać informacji i jak je weryfikować, żeby to nie było nagranie typu tutaj ktoś mówi jedno, a prawda jest zupełnie inna, tylko żebyśmy wszyscy mogli coś z tego wynieść, a później wykorzystać tę wiedzę w poszukiwaniu czy w dochodzeniu do prawdy. Chciałbym zaznaczyć jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, cieszę się, że BaldTV dostrzega problem hodowli przemysłowej zwierząt, warunków, w których znajdują się te zwierzęta i ich cierpienia, o czym mówi we wcześniejszym nagraniu. Wspomina także o antybiotykach i lekooporności, o czym nagrałem cały film, który możecie znaleźć tutaj. Rozmijamy się w kwestiach postrzegania zmian klimatu, ale dobrze, że przynajmniej te kwestie nas łączą. Po drugie, zachęcam do powstrzymania się od obrażania czy wyśmiewania twórcy tamtego kanału czy jego widzów, a zachęcam do odnoszenia się do przedstawionych argumentów w sposób jak najbardziej merytoryczny. Bo moim, i mam nadzieję, że waszym też, celem jest zachęcenie być może sceptycznych osób do spojrzenia na ten temat z zupełnie innej perspektywy. A nie osiągniemy tego pisząc chociażby: w końcu się oberwało temu frajerowi z kanału Everyday Hero, tylko że w drugą stronę.
Zacznijmy od czegoś najprostszego i najbardziej rzucającego się w oczy. Oczywistym jest, że twórca kanału BaldTV chce skrytykować weganizm i wegan, ale spójrzmy na to, jakich używa technik, by osiągnąć swój cel. Materiał i swoje wywody przeplata fragmentami z mojego nagrania sprzed 4 lat. Czego jednak nie mówi, to że to nagranie jest parodią. Film nazywa się Jak zostać vegan nazi i jego celem było wyśmianie postaw nielicznych ludzi, którzy twierdzą, że na przykład nie musimy suplementować witaminy B12, albo że ogólnie weganie są najlepsi na świecie i tak dalej. Coś, co dla niektórych będzie oczywiste, bo na przykład oglądają moje nagrania od dłuższego czasu. Czyli to, że jest to nagranie humorystyczne. Mam tam brunatną koszulę, na dole jest pasek z gry Wolfenstein, czy na przykład to, że jest tam swastyka z bananów. Serio, jak można traktować poważnie nagranie ze swastyką z bananów? To dla innych nie będzie już to takie oczywiste i potraktują to nagranie jako dowody na to, że weganie mają nierówno pod sufitem. Chociaż można powiedzieć, że na pewno nikt nie jest tak naiwny, by potraktować tamto nagranie poważnie. Albo z drugiej strony powiedzieć, że dobra, BaldTV manipuluje, ale na pewno jego widzowie sprawdzą, o czym jest tamten film. No nie. Ten wegan to rzeczywiście fanatyk debilizmu. Bald, skąd wziąłeś tego wega debila? Czyli mam rozumieć, że gość, co mówi w tym momencie, odżywia się glebą i odchodami? Szachmat. O tym samym pomyślałem. Szachmat. To się nazywa samozaoranie. Za jazdę po tym pajacu z dziurawymi uszami piwo się należy. Skąd wziąłeś tego dziwaka, że weganie są jak Jedi? Co za łepek. I tak dalej. Ale wiecie, komu najbardziej powinno przeszkadzać takie przedstawienie sytuacji? Moim zdaniem najbardziej samym odbiorcom treści z kanału BaldTV, bo ja na przykład nie byłbym zadowolony, gdyby ktoś starał się przedstawić mi jakieś informacje za pomocą zmanipulowanych obrazów. Chyba że komuś to zupełnie nie przeszkadza i nie jest tam po to, żeby się czegoś dowiedzieć, ale po to, żeby się jeszcze bardziej okopać w swoim światopoglądzie bez względu na fakty. Podsumowując, to trochę tak, jakbym nagrał materiał, w którym krytykuję Kościół katolicki na podstawie filmu, w którym ktoś udaje księdza. Albo jakbym podsycał społeczną mizoginię na podstawie wypowiedzi chłopa przebranego za babę. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak to się stało, że dinozaury nie przeżyły, a stonogi przeżyły. Przecież dinozaury były dużo bardziej rozwinięte niż stonogi. Jako ciekawostkę dodam, że znalazły się osoby, twoi widzowie BaldTV, które zwróciły uwagę na tę manipulację, pisząc chociażby: Bald, rozumiem, że się nie lubicie z tym weganinem na przykład za film o Grecie, ale użyłeś fragmentów z filmu Jak zostać vegan nazi, więc ja myślę, że te wypowiedzi są wycięte z kontekstu, o ile ktoś nie wejdzie w link do całości w opisie filmu.
To cię stawia w nieciekawym świetle, bo co teraz myśleć o innych wypowiedziach zamieszczonych w twoich filmach? Zgadza się, jeśli nie ma się pojęcia o jakimś temacie, lepiej się nie wypowiadać. Mnie też mocno zastanawia dalszy sens oglądania innych produkcji Balda, skoro mogą być równie profesjonalne. I mnie też mocno zastanawia dalszy sens oglądania filmu z kanału BaldTV i także uważam, że wykorzystanie wyrwanych z kontekstu fragmentów to manipulacja, ale dam temu materiałowi drugą szansę i zobaczymy, co jeszcze pojawia się w tym filmie. Gdy kogoś słuchamy lub gdy czytamy czyjeś teksty, to niezwykle ważna jest możliwość sprawdzenia źródeł, z których ta osoba korzystała. To pomaga nam w zrozumieniu, czy przedstawione informacje są prawdziwe i czy zostały w sposób uczciwy i rzetelny przedstawione. W przypadku materiałów z kanału BaldTV występuje problem, bo autor przeważnie nie cytuje żadnych swoich źródeł w opisie, a część jego twierdzeń nie jest nawet poparta wizualną wskazówką.
Dalszym argumentem jest nieopłacalność. Aby wyhodować jedną kalorię mięsa, trzeba ponoć zainwestować 9 kalorii w formie paszy.
W takich tematach nie ma miejsca na stwierdzenia typu ponoć. Albo przedstawiamy jakieś obliczenia, z którymi oczywiście można polemizować, jeśli jesteśmy w stanie wykazać w nich błędy, albo nie ma sensu wprowadzać odbiorców w błąd. Bo dalej przechodzimy do fragmentu.
Pewien dziennikarz magazynu Forbes postanowił sprawdzić, czy do produkcji 1 kg mięsa potrzeba rzeczywiście 7 do 10 kg zboża.
Tutaj już mamy kolejną liczbę, która różni się od poprzedniej. Ale oczywiście najważniejsze jest to, że źródłem tej informacji jest artykuł w magazynie Forbes, który z kolei opiera swoją tezę o tych 7 kg o artykuł z Guardiana, którego autor jako źródło podaje korporację finansową zajmującą się doradztwem inwestycyjnym, usługami emerytalnymi i rozliczaniem papierów wartościowych. Widzicie już, o co mi chodzi? Dziennikarze mogą pisać, o czym im się żywnie podoba, ale my, gdy chcemy znaleźć informacje, jakieś dokładne informacje z danego tematu, nie powinniśmy pytać Jarosława Kuźniara czy Rafała Ziemkiewicza, ale sprawdzać w źródłach. Bo gdy przyjrzymy się temu głębiej, dziennikarze nie zawsze dobierają źródła, które są bezpośrednio związane z tematem. I później nie byłoby takiego wielkiego zdziwienia, że różne zwierzęta różnie konwertują paszę.
Okazało się, że skuteczność, z jaką zwierzęta przekształcają zboże w białko, jest bardzo zróżnicowana. W przypadku bydła potrzeba rzeczywiście około 7 kg zboża, aby uzyskać 1-kilogramowy przyrost żywej wagi. W przypadku wieprzowiny już tylko 4 kg. W przypadku drobiu nieco ponad 2, a dla roślinożernych ryb hodowlanych mniej niż 2.
Bo to nie jest tak, że ten dziennikarz doszedł do ukrywanej prawdy, ale jest to wiedza oczywista dla naukowców i hodowców. A to, że jeden dziennikarz powiedział coś, a drugi dziennikarz na tym oparł swoją tezę, nie ma w tym przypadku żadnego znaczenia. Mówiłem jednak wcześniej, że nie tylko źródło ma znaczenie, ale także to, w jaki sposób interpretujemy i prezentujemy znalezione tam informacje. Bo czasami nawet bardzo drobne, wręcz niezauważalne kwestie mają ogromny wpływ na to, jak te treści zostaną odebrane. Posłuchajcie jeszcze raz tego, co BaldTV mówi, bazując zresztą dokładnie na przedstawionym przez dziennikarza źródle. I zobaczcie, czy możecie wychwycić tam pewne nieścisłości.
Okazało się, że skuteczność, z jaką zwierzęta przekształcają zboże w białko, jest bardzo zróżnicowana. W przypadku bydła potrzeba rzeczywiście około 7 kg zboża, aby uzyskać 1-kilogramowy przyrost żywej wagi. W przypadku wieprzowiny już tylko 4 kg. W przypadku drobiu nieco ponad 2, a dla roślinożernych ryb hodowlanych mniej niż 2.
W tym oto cytacie mamy dwa podstawowe błędy. Po pierwsze, mieszanie tematów. Najpierw mowa jest o przekształcaniu zboża w białko, a następnie mowa jest o konwersji kilogramów na kilogramy. To są tematy, których nie można mieszać. Po drugie, mowa jest tutaj o przekształcaniu paszy na przyrost żywej wagi, czyli całych zwierząt. Jest to spora manipulacja, bo przecież nie jemy całych zwierząt, nie spożywamy całej ich wagi. W takiej sytuacji winno się brać pod uwagę tak zwaną wydajność rzeźną, czyli stosunek procentowy masy tuszy mięsnej do masy ciała, który w przypadku bydła typu mięsnego wynosi około 65 do 70%, mięsno-mlecznego około 56 do 63%, a dla drobiu 50 do 60%. Może to brzmieć nieco skomplikowanie, ale pokażę to na przykładzie aktualnych badań. Porównywanie efektywności hodowli zwierząt do uprawy roślin można opierać na trzech podstawach. Pamiętajcie jednak, by ich nie mieszać. Czyli jeśli chcemy porównać kilogramy paszy, to porównujemy je do kilogramów mięsa, jaj lub mleka. A gdy mowa o kilogramach mięsa, to bierzemy pod uwagę kilogramy masy jadalnej produktu wyjściowego. I tak na przykład, by wyprodukować 1 kg wołowiny, potrzebujemy 25 kg paszy. Mięsa owczego 15 kg, mięsa świni 6,4 kg i tak dalej. Ale w przypadku ludzkiej diety kilogramy nie są najważniejsze i tak naprawdę mogą być bardziej mylące, bo to, na czym powinniśmy się skupić, to kalorie i białko. I w kolejnych wykresach możemy zobaczyć na przykład, ile białka roślinnego skutecznie mamy przekonwertowane na białko zwierzęce. Na przykład w przypadku jajek 25%, drobiu niecałe 20%, a wołowina to niecałe 4%.
Pozostałe procenty są utracone, czyli tracimy 75% w przypadku jajek, 80% w przypadku drobiu i aż 96% w przypadku mięsa krowiego. Ostatnią rzeczą są kalorie. I tutaj sytuacja wygląda jeszcze gorzej dla produkcji zwierzęcej, a straty są ogromne. I na co trzeba położyć szczególny nacisk. Pomimo tego, że hodowla zwierząt i produkcja paszy dla nich odpowiadają za ponad 80% wszystkich gruntów rolnych na świecie, to otrzymujemy z tego jedynie 18% spożywanych kalorii i 34% spożywanego białka. Chciałbym przy okazji zwrócić uwagę na to, ile pracy trzeba włożyć, żeby wyjaśnić czy wskazać błędy, nawet w tak krótkim fragmencie z filmu z kanału BaldTV, ale by to zrobić rzetelnie, tak to właśnie musi wyglądać. Tym smutniejsze jest dla mnie to, że twórca z kanału BaldTV rzucił okiem na artykuł z magazynu Forbes sprzed 9 lat, a pod spodem pojawiają się komentarze: BaldTV, znowu się spisałeś, lubię twoje merytoryczne filmy. Świetny materiał, zdecydowanie najlepszy kanał o tego typu zagadnieniach. Nie lansujesz siebie, tylko ważny jest temat, merytoryka i trafne wnioski. Nie przestawaj. Zaczynam rozumieć, dlaczego tak rzadko wrzucasz filmiki. To faktycznie wymaga masę czasu i pracy, żeby zrobić tak wyjątkowe wideo, jak to robisz. Wpadłem przypadkowo na twój kanał jakiś czas temu i podziwiam cię za merytorykę i za poziom montażu, który zapewne jest czasochłonny. Pozdrawiam. Mam nadzieję, że moje sprostowanie pozwoli widzom kanału BaldTV nieco sceptyczniej podchodzić do jego materiałów. Dalej niestety nie jest lepiej.
Pobieżne skorzystanie z Google'a ukazuje, że weganie potrzebują przynajmniej 7 suplementów do uzupełnienia diety.
Naprawdę nie chciałbym być uszczypliwy i wiem, że nie jest to żaden argument, ale jeśli mógłbym zasugerować jedną zmianę na kanale BaldTV, która lepiej odda treść materiałów, to zrobiłbym coś takiego. Pobieżne skorzystanie z Google'a najprawdopodobniej polegało na wpisaniu frazy vegan supplements i kliknięcie w pierwszy z góry link. Chociaż rozumiem, że droga na skróty może bardzo kusić, kiedy zdecydowana większość odbiorców bezkrytycznie odbiera wszystkie wrzucone materiały. Po pierwsze, jak zawsze, najpierw sprawdzamy źródło. Healthline to nie jest ani ośrodek naukowy, ani baza danych z badaniami naukowymi, ani nawet nie jest to blog naukowy. Jest to portal lifestyle'owy nastawiony na tematykę zdrowotną.
Znaleźć możemy tam artykuły, które podpowiedzą, jakie bezalkoholowe drinki mogą sobie zrobić kobiety w ciąży, na jakie obozy online posłać dzieci w tym roku, 10 sposobów na robienie kupy jak gwiazda rocka, albo jak zwiększyć szanse, by mieć bliźnięta. Co najlepsze, znaleźć tam można też treści, z którymi, jak zakładam, twórca kanału BaldTV z automatu by się nie zgodził. Na przykład, jak zmiany klimatu mogą wpływać na twoje zdrowie. Albo kolejny, mówiący o tym samym. Ej, mają nawet cały dział z mnóstwem artykułów na temat, sami wiecie czego, tego jak działa na nasze zdrowie i jak się przed nim bronić, o wartości szczepienia się. A przecież z tego co wiem, to BaldTV uważa takie treści za propagandę, manipulację i efekt spisku elit. Skąd w takim razie pewność, że akurat ten tekst jest prawdziwy, skoro wiele innych jest robiona pod dyktando tych najbogatszych i najbardziej wpływowych? Najprawdopodobniej dlatego, co jest też najbardziej oczywistą formą efektu potwierdzenia, czyli że dana treść jest zgodna z naszymi poglądami, więc uznajemy ją za prawdziwą. Ale pomińmy to, pomińmy też wiele kontrowersji związanych z jakością treści na tym portalu, bo tak jak zawsze powtarzam, nie można oceniać zawartości wyłącznie na podstawie naszego stosunku do, czy ogólnej jakości źródła. Bo, jak mówi znane powiedzenie, nawet zepsuty zegar dwa razy na dobę pokazuje właściwą godzinę. Nie jest więc najważniejsze, gdzie to BaldTV znalazł i kto to napisał, bo przecież akurat wyjątkowo może to być prawda, więc pozostaje mi to zweryfikować.
Pobieżne skorzystanie z Google'a ukazuje, że weganie potrzebują przynajmniej 7 suplementów do uzupełnienia diety.
Pomimo tego, że tytuł rzeczywiście tak głosi, to poniżej w tekście znajdziemy już zdanie: oto 7 składników odżywczych, które możesz potrzebować suplementować na diecie wegańskiej. Niby mała różnica, ale w dietetyce niezwykle istotna, bo albo coś trzeba robić, albo coś można robić, ale nie jest to niezbędne. I wiecie, wystarczyłoby przeczytać, chyba że Bald przeczytał, ale tym się akurat nie podzielił, że nawet autorka tego tekstu nie twierdzi, że wszystkie z tych 7 rzeczy trzeba suplementować. Dostrzega, że w diecie roślinnej jest dużo bogatych w żelazo produktów i łącząc je z witaminą C spokojnie możemy zaspokoić potrzeby naszych organizmów. Podobnie jest z wapniem i cynkiem. Ale teraz najważniejsze. Tego, czy dieta jest wartościowa, czy jest w stanie dostarczyć wszystkie mikro i makroskładniki, nie ocenia się nigdy na podstawie badań nad niedoborami w jakiejś grupie statystycznej.
Dlaczego? Bo okazałoby się, że praktycznie żadna dieta nie jest zdrowa. Bo widzicie, możecie spojrzeć na ten artykuł, który wymienia różne niedobory, z którymi mogą mierzyć się weganie i stwierdzić, no tak, czyli weganizm jest niezdrowy. Albo, żeby był zdrowy, trzeba suplementować milion rzeczy. Gdy jednak zrobicie coś więcej niż tylko
Pobieżne skorzystanie z Google'a.
i bardziej zgłębicie temat, to zobaczycie, że osoby jedzące mięso równie często, albo czasami nawet częściej niż weganie, mają niedobory. I wiecie, na poparcie tej tezy mógłbym przedstawić różne badania, ale najbardziej dobitnie można zrobić to wskazując źródła, do których odsyła autorka artykułu, na który powołuje się BaldTV. I tak na przykład możemy zobaczyć, że jednym ze źródeł jest największe przekrojowe badanie z Oksfordu, w którym sprawdzono spożycie składników odżywczych u bagatela ponad 65 tysięcy osób, wśród których były osoby jedzące mięso, wegetarianie i weganie. I rzeczywiście wyszło, że weganie mają obniżony poziom wapnia, cynku i witaminy B12. Ale osoby jedzące mięso także miały za niski poziom wapnia i cynku, a dodatkowo niedobór witaminy E, C, magnezu i folianów. Podobne zresztą wnioski można wyciągnąć z badania wyłącznie Polaków, w którym wyszło, że ponad 90% zbadanych miało za mało wapnia, ponad 96% za mało potasu, prawie 70% za mało magnezu i u 40% zaobserwowano za mało cynku. Z witaminami podobnie, głównie z witaminą C, folianami, witaminą B5, B6 i E. Żeby jednak kontynuować temat
Pobieżne skorzystanie z Google'a.
i by skonfrontować się z komentarzami typu auć, weganie polegli, dzięki, pozdrawiam, wracamy do źródeł artykułu, do którego odnosi się BaldTV. I tak na przykład mamy badanie, w którym weganie wypadają najlepiej, a osoby wszystkożerne najgorzej, według wskaźnika jakości diety. Inne źródło to z kolei słynne już stanowisko Amerykańskiego Stowarzyszenia Dietetycznego, że dieta wegańska jest odpowiednia na każdym etapie życia. Nie twierdzę, że weganizm jest najlepszą dietą na świecie, albo że nie można mieć na niej niedoborów. Nie twierdzę też, że nie trzeba niczego suplementować, bo witaminę B12 trzeba. I witaminę D, podobnie zresztą jak wszyscy z nas, musimy suplementować w okresie jesienno-zimowym. Twierdzę jedynie, że dobrze zbilansowana dieta roślinna jest zdrowa, co jest oczywiste dla badaczy zajmujących się tym tematem. Twierdzę też, że wyciąganie wniosków z artykułów z portali lifestyle'owych, bez chociażby sprawdzenia źródeł, jest nieodpowiedzialne i zwyczajnie szkodliwe. Gdy doda się do tego zmanipulowane fragmenty przedstawiające w złym świetle innych ludzi, wiedząc, że zdecydowana większość odbiorców nie zwróci na to uwagi, jest prymitywną propagandą i zwykłym chamstwem. Nie wiem, czemu na kanale BaldTV pojawił się taki film i dlaczego stara się przedstawić wegan w takim świetle. Być może jest to spowodowane tym, że autor dostrzega problemy z chowem przemysłowym zwierząt, ale przywiązanie do jedzenia mięsa jest w nim tak silne, że stara się znaleźć jakiekolwiek usprawiedliwienia do nieporzucania produktów odzwierzęcych całkowicie. I w pełni to rozumiem. Takie zmiany nie są dla wszystkich proste i przyjemne, ale myślę, że warto pracować nad własnym efektem potwierdzenia, by nie kierował naszymi wyborami, a tym bardziej warto pracować nad tym, by nie wprowadzać innych w błąd. A czemu na portalu Healthline powstał taki tekst? Nie jestem specjalistą z teorii spiskowych i przeważnie nie wyciągam wniosków ze szczątkowych informacji, ale gdybym miał zgadywać, to powiedziałbym, że pisanie o suplementach, promowanie ich, a także umieszczanie reklam takich produktów to duża część tego portalu. A zdecydowana większość tych tekstów jest skierowana do osób na diecie tradycyjnej. Warto o tym pamiętać. Podsumowując, gównojad mówi szachmat. Ten materiał powstał dzięki wsparciu patronów i patronek z serwisu Patronite, do których możesz dołączyć i ty, ale możesz też pomóc poprzez komentowanie, udostępnianie i jeśli zostawisz kciuk w górę. Dzięki za uwagę i do zobaczenia już niebawem.